Cześć, tu zespół Tropic, Krzysiek i Jasia. Dzisiaj nagrywaliśmy teledysk do naszej najnowszej piosenki. Będzie to chyba ewenement w disco polo.
Rock to the beat.
Coś niespotykanego jak dotąd w Polsce. Krzysiek, powie coś więcej?
Tak, to będzie, e, jeśli chodzi o disco polo, to jest e, chyba jedyny, pierwszy, jedyny jak na razie teledysk, który będzie nagrany jednym ujęciem. Piosenka jest mega taneczna, wakacyjna, dynamiczna i akurat ten styl nagrania pasuje pod ten styl utworu. Słuchajcie, na planie było bardzo dużo osób. Byli tancerze zawodowi, byli tancerze amatorzy. Mam tutaj właśnie przed sobą plan tego teledysku. Był to nagrany master shot, czyli tak zwane ujęcie bez cięcia, tak? Czyli cały teledysk jest bez cięcia. Słuchajcie, tutaj jest pierwszy, pierwszy plan, stara lokomotywa. Tu jest wszystko rozpisane przez, opracował Dominik Rakoczy. Słuchajcie, nie wiem jak on to zrobił, tu jest tyle stron. Każda sekunda jest tutaj wyrysowana i opisana na kolorowo. Yy, tak więc tak, pierwsza akcja właśnie była przy tej lokomotywie, potem sobie przeszliśmy dalej. Na planie było bardzo dużo pracy, mieliśmy bardzo wiele powtórzeń. Zanim nagraliśmy na, tak naprawdę na żywo, na czysto, no to było kilka, kilkanaście chyba prób. Plan był bardzo długi, więc musieliśmy biegać, jesteśmy mega zmęczeni. Słuchajcie, teledysk dzisiejszy nagrywa ekipa Rakoczyfilm. Została wybrana do pracy przy tym teledysku, ponieważ uważamy, że jest to najlepsza ekipa, która najbardziej sumiennie i rzetelnie podejdzie do zadania i na pewno będziemy zadowoleni, tak jak w poprzednich produkcjach, które nam robili. Opracowanie chyba trwało około dwóch miesięcy tego rozpisanie, także my to dopracowywaliśmy, dzwoniliśmy, dogadywaliśmy, ubrania, osoby, rekwizyty. Chyba wszystko się udało, słuchajcie, zakończyliśmy zdjęcia, jesteśmy mega zadowoleni, dziękujemy ekipie, która nagrywała Rakoczyfilm, Nikodemowi, jak i również tutaj Andrzejowi i Berenice, która nagrywała making offa. Zapraszamy wszystkich widzów Disco Polo Info do obejrzenia jedynego takiego klipu w Disco Polo, Tropic Kasjer.